Samochód po przeprowadzonej naprawie blacharsko-lakierniczej. Wszystko wykonane zgodnie z technologią, jednak miernik lakieru wykazuje ślady tej naprawy. Czy taki pojazd jest wart tyle samo co bezwypadkowy? Zapewne nie. Jesteś na kanale Okiem Rzeczoznawcy i dzisiaj porozmawiamy o rynkowym ubytku wartości pojazdu po szkodzie. Utrata wartości handlowej pojazdu, w skrócie U W H, bądź rynkowy ubytek wartości pojazdu po szkodzie, w skrócie R U W, są to parametry określające, no właśnie, co określające? Wyobraźmy sobie dwa pojazdy, dwa identyczne pojazdy. Ta sama cena, ten sam model, ten sam rok produkcji, z tym, że jeden jest pojazdem bezwypadkowym, a drugi pojazdem po kolizji, ale naprawionym zgodnie z technologią producenta. Jako potencjalny kupujący, na który z tych dwóch pojazdów się zdecydujesz? Myślę, że znam Twoją odpowiedź. Zapewne zdecydujesz się na pojazd bezwypadkowy. To teraz odwróćmy sytuację. O ile tańszy musiałby być pojazd po naprawie blacharsko-lakierniczej, aby stał się on dla Ciebie jako potencjalnego kupującego atrakcyjną ofertą? I ten parametr to jest rynkowy ubytek wartości pojazdu. Kiedy zachodzi utrata wartości handlowej pojazdu po szkodzie? Po pierwsze, okres eksploatacji pojazdu do sześciu lat. Po drugie, szkoda likwidowana z O C sprawcy. Po trzecie, pierwsza szkoda w charakterze kolizyjnym. Kiedy utrata wartości handlowej nie występuje? Po pierwsze, wiek pojazdu poniżej sześciu lat. Po drugie, kolejna szkoda w charakterze kolizyjnym. Po trzecie, szkoda z dobrowolnej polisy autokasko. Po czwarte, uszkodzenia elementów odejmowalnych. Czym są te elementy odejmowalne? Uszkodzone lusterko, zderzak bądź reflektor. Dlaczego okres sześciu lat? Są to pewne ramowe wytyczne określone przez Stowarzyszenie Rzeczoznawców Samochodowych. Ale od każdej ramy i każdej reguły są wyjątki. Szczegółową analizę przeprowadza rzeczoznawca opiniujący dany przypadek. Jakie dokumenty potrzebuje rzeczoznawca do wyliczenia rynkowego ubytku wartości? Pierwsze, kosztorys naprawy z zakładu ubezpieczeń. Drugie, dowód rejestracyjny pojazdu. Trzecie, faktura za wykonaną usługę naprawy pojazdu. Utrata wartości handlowej to parametr określany również w przepisach prawa.
Pośrednio określa go ustawa o ubezpieczeniach obowiązkowych i kodeks cywilny. Jednak zapisy w tych dwóch dokumentach są bardzo ogólne, dotyczą zadośćuczynienia, odszkodowania bądź przywrócenia pojazdu do stanu sprzed szkody. Rynkowy ubytek wartości pojazdu po szkodzie jest szczegółowo opisany w wytycznych Komisji Nadzoru Finansowego z grudnia dwa tysiące czternastego roku. Można w nich przeczytać o wymaganiach technologicznych, sposobie rozliczenia naprawy i miejscu jej wykonania. Napiszcie w komentarzu, jeżeli tematyka Was zainteresowała. Jeżeli chcielibyście szczegółowo przeanalizować Wasz przypadek, zachęcam do kontaktu przez stronę okiem rzeczoznawcy kropka p l. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!